Siemanko, tutaj Ciborg, witam was bardzo serdecznie w kolejnym filmiku z tej gry. Tej gry chyba nie muszę wam przedstawiać. Tak jak mówiłem, że się będą jakieś łapki, więc zrobię kolejny odcinek, a że są nawet dwa, uhu, szaleństwo, trybuna, robię kolejny odcinek. Dobra, ruszajmy. Moja magiczna ręka pokaże mi, gdzie mam iść. Jak dobrze pamiętacie, musimy odzyskać... O! Tak jak przypomnę, to jest horror, dlatego nagrałem teraz moją twarz, żeby były śmieszne efekty. Jak się boję czegoś tam. Jest ciemno. Najczęściej powiem coś... O! To tylko było <laughs> małe spięcie. Mini, mini spięcie. Dobra. O! Jesteśmy.
Your stasis module should be able to help you with that arm mechanism.
Dobra, dobra. Coś mamy zrobić. Zajawa. SMS. A za czym to później? A może teraz? Czy coś ważnego? Dobra. Na razie nic ważnego. Dobra, coś zrobiliśmy. Oj! O, stój! Łapki. Okej, okej. <laughs> Czemu te potwory są takie straszne? I co, ja coś zrobiłem? Co ja w ogóle zrobiłem? A, przeładuj swoją pukawkę. Dobijemy go, co? Hacia! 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 <laughs> O, plazma. O Jezu. Dobra. Coś tu jest. Kredyty. Ciekawe, co z nimi można robić. Powiem wam szczerze, no... O, Jezu, Jezu, gdzie on jest? A, ej, faktycznie, patrzcie, strzeliłem mu w te łapki i on padł.
Listen up, Car 8 is trashed. We managed to get it back to the repair depot, but now the autoloader is fried.
Dobra, dobra.
I need the stasis module brought down here now.
Jezu, nie! O, myślałem, że się ten ruszył.
If we don't get this piece of shit off the tracks, we'll jam up the whole system.
<laughs> Okej, okej, nie wiem, co tam mówicie, wiecie, dołączmy to. I co teraz? Coś mi nie wyszło. Chyba coś takiego trzeba zrobić. Czym się to robiło? Chyba to się nie chce załączyć.
O. Yeah! Udało się! Ura! <laughs>
Replacing damaged tram car.
O, jeszcze coś Blessing the team car, okej.
Please stand by.
Mam małego... Nie lubię ten dźwięk, że jest świetny.
Isaac, you did it.
O! Udało mi się!
The tram is locking the whole system.
Woohoo!
When you get the computer online, you'll be able to call the tram from the control room.
Okej, będę mógł kontrolować.
Faster the better. I can hear something crawling around out there.
Tak? Mówisz, że coś tu idzie? I have bad feeling about this. Okej. O, nie, nie, nie. O nie! Po łapkach. Coś za mną też idzie? O, spokój jest. Bez kitu, strzelanie w ich łapki dobrze robi. Jezus Maria, nie wiem, ja się sam w siebie. Gdzie mam iść? Dobra, tamtędy.
Tram replacement complete.
O, to super, dobra. Idziemy tędy, tu są jakieś... Ty. Dobra, rozpaćkał się. Ty, coś tu idzie, czy mi się tylko wydaje? O, weź to, dobra, coś wzięliśmy. I idziemy dalej. Uuu. Okej, moja magiczna łapka pokazuje mi, gdzie mam iść, więc bez obaw nie zgubimy się. Zu. <laughs> No gdzieś tu jest. O, a tam jesteś. No nie będę na ciebie marnował amunicji. Fajnie, że nade mną byłeś, ja nade mną nie wiedziałem. Dobra, nie, na razie nie zapisujemy. Najpierw zróbmy coś do końca, żeśmy zapisali. Dobra. Którym to było przyciskiem? Nie, nie. A, C. Okej. Idziemy. O, znowu. Hacia! O! Jeszcze jeden. O, stój, stój! <laughs> Okej. A ta gra, powiem wam tak, trzyma w napięciu, to jest wielki plus tej gry. Do tego dźwięk z gry jest fenomenalny. Dobra, zrobimy to. O, dziękuwa. Hacia! O, ej, bierz plazmę. Dobra. Ładnie, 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 idziemy dalej. Ciąg dalszy. NYPD. Dobra, idziemy do góry. No nie mam <laughs> gdzie iść. Innego wyboru jakiegoś.
Isaac, I've patched into the deck security system. It took some work, but I've got the door to the maintenance bay unlocked. The data board should be somewhere inside.
Okej. To idziemy pewnie.
Ej! Drzwi cię zjadają! <laughs> O kurde! Ej, pomogę ci! Zostawcie go! Zostawcie wy cholerne drzwi! O. Biedny. Nic z niego nie zostało. Zostawmy go lepiej, niech tu sam umiera. Dobrze idziemy? Dobrze idziemy. Co tu mamy? <laughs> Nie wystraszyłem się. Jestem opanowany jak Tommy Lee Jones ściganym. Ale przeładuję sobie. I zapiszę tak na wsio. O, ostatni minus. I... Nie, nie, nie! No, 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 wyłącz to. Ja bym chciał kredyty, kredyty. O, co to?
Isaac, you still need to find the data board to the tram computer.
Dobrze, dobra.
It's in the maintenance bay.
Ja wiem co mam robić.
This is Benson, Tram Engineering. We think we figured it out. Smith killed one. Listen, forget about shooting him in the body. You gotta cut off the limbs. Grab a cutter, anything like that. Cut him apart.
Wiem co mam robić! Wiem, że mam im cinać te ręce, dupki i mózg na ścianie.
Isaac, it's Kendra. It looks like the door to the storage room is locked. There should be a key somewhere in the maintenance bay.
Dam sobie radę, laska. Okej. Specjalnie się otworzył z drugiej strony, żeby mnie ktoś od tyłu zaatakował. Halo? Hello? To ja. O, o. I have bad feeling about this. O. Rozpaćkał się. Jezus Maria, powiem wam tak. <laughs> Nie, nic wam nie powiem. Rozwal się to pudełko. Gra jest świetna. <laughs> O. Gdzie ja mam iść? Idzie jeszcze jakiś stwór? Widzę, że tutaj ładnie można sobie chodzić się chce w sumie. Ale my pójdźmy tam, gdzie pokazuje nam gra. On pewnie żyje. Jezus Maria, Jezu! <laughs> Chodź do taty! Jeszcze jeden pewnie. Szybko przeładuj! A idzie tam. Dobra, dobra, spokojnie. Ja zawsze się boję, że zawsze coś mnie od tyłu złapie. Mam takie cały czas wrażenie, bo ta gra chyba jest do tego zdolna, ale że to jest początek. Ty. Bo traf mu w głowę. Jezus Maria, się boję. Dobra. Idźmy dalej. Jeszcze te odgłosy, jeszcze mam te słuchawki, to już w ogóle tragedia. No gdzie? Gdzie?
Kurde. Dobra, już trochę się z grą. Najgorsze były pierwsze 5 minut, tak? Bo nie wiedziałem, z kim tu walczę, przeciwko czemu. A poza tym muzyka bardzo pomaga, kiedy się coś pojawia. Wiecie, co chwilę jest takie. No i jest wtedy łatwiej. Dzisiaj film będzie trochę dłuższy. Mam nadzieję też, że wam się spodoba i to zostawicie jakąś łapkę mi w górę. Oczywiście, jak zostawicie łapkę w dół, nic się nie stanie, tak? W końcu mi pokaże, że filmik jest nudny i nie będziecie chcieli tego oglądać. Co jest naturalną rzeczą, tak? Po to stworzono... O Jezu! Spokojnie, Cyborg, wyceluj i przypierdziel. No. <laughs> Relax. <laughs> Dobijmy gnoja. Dobijmy! Jeszcze ktoś? Gdzie mam iść? Dobra. Fajnie to jest system zrobiony, pokazywania, gdzie mam iść. Naprawdę bardzo fajnie. Bez kitu, trzeba więc... O, dwa strzały i padł? Ej, czemu... Jezus Maria, gin! Okej. Nie wiem, czemu za każdym razem dobijam, ale... Od tego tu jestem. Ej, chłopie, wiesz co? Nie lubię cię, bo z ciebie coś może wyjść. Ja cię dobiję. Co my tu mamy? Co ja mam tu zrobić? Dobra, to było dużo straszniejsze. Czemu ja poszedłem w ogóle w tą stronę? Co to jest? Dobra, tab, exit, nie wiem, coś wziąłem. Gdzie mam iść? Dobra, jest. Za nami niczego nie ma, <laughs> więc jest spoko na razie. Cyborg jest bardzo ładnie opanowany, oszczędza amunicję. Przecież ja już tu byłem. Po co mam zjeżdżać na dół? Nie wiem, ja chyba coś źle zrobiłem. O, dzień, ktoś... <laughs> Aha, na dzień dobry, Tommy Lee Jones rozwalił gościa. Te dźwięki mi się nie podobają. Dobra, idziemy dalej. Coś wziąłem, dobra, coś tam wziąłem potrzebnego. A to pewnie wybucha, wybuchające beczki. O, jedna spadła. No, wychodź, wychodź, wiem, że skąd wyjdziesz zaraz. Tutaj cicho, spokój. O, otwieramy. Okej, okej, spokój, spokój i cisza.
Tak, bierzmy medipaki. Ja mam stracha <laughs> teraz, powiem wam szczerze. Cyk. Dobra, wzięliśmy to. O, to jest... To coś czytałem, co tu można sobie broń update'ować, tak? To jest to? Power Node, Cyborg Your Weapon and RIG. To co, używamy? Upgrade Equipment Activate. I co? W co idziemy? Czy co? Mamy tak. Plasma Cutter, RIG, Statis Modułę. Nie wiem. Ja bym chciał może w broń jednak, w damage. O, raz w damage. <coughs> Yes. And. I w życie. High air. Jezus Maria, nie wiem, czy coś mnie zaatakuje zaraz. Air? Co to jest? O, ja chcę w HP. No i czym w HP? No, czy co, muszę iść w to? Dobra, dajmy w to i nie marudźcie. Jest ładnie zrobione. Jezu, szybciej! O. Dobra, okej. Idziemy dalej. Moja ręka pokazuje, gdzie mam iść.
That's it, Isaac. Take the board back to tram control and slot it into the computer array. That should get the tram system back online.
Ej! A kuku! Co ty tam robisz, synek? Ej, coś on rozwalił. A, dobrze, strzelec ze mnie. Ty, a co oni tam rozwalali? Maluchy. Kurde, mamy nie ma w domu, wybroicie. Macie za karę, dupki jedne. Dobra gra, dobra gra. A co to sztuka? O, właśnie, powiedzcie, czy wam się podoba, żeby oglądać moją twarz w filmiku, bo to nie wiem, czy to jest fajne, czy nie. <laughs> Chacia! A w ogóle, tak jak wcześniej mówiłem, mam zamiar kupić nowy mikrofon. Tak? To nie jest żadna ściema. Taki dosyć lepsiejszy.
I to już powiedzmy niebawem. Tak jak mówiłem, że na 100 widzów kupię nowy mikrofon. I to jest właśnie jakby coś. Nie będzie filmiku na 100 widzów, tylko będzie nowa jakość w odbiorze mojego głosu. Co mam nadzieję sprawi na lepszy odbiór moich materiałów. No. Koniec. Koniec, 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 koniec. Więc jak chcecie, to subskrybujcie mój kanał. Dzięki czemu przyspieszycie. I w nogę. We fiuta. Ty nie masz fiuta pewnie. I po tobie. Kurde, gra jest zajebista. Mam nadzieję, że będzie jeszcze jakaś okazja, będziecie mogli sobie kupić. Bo naprawdę opłaca się. Ja nie wiem ile za... 12 zł za jedynkę i dwójkę chyba zapłaciłem na Steamie, bo była naprawdę fajna przecena. I warto było. Dlatego polajkujcie mój kanał na Facebooku, bo często wrzucam linki od razu do jakichś promocji, które się pokazują właśnie na Steamie lub na Move lub na Originie lub na innej platformie, co sobie znajdę. Bo naprawdę warto, jeśli chodzi o cyfrowy zakup gier, bo to jest naprawdę fajne, szybko i bezboleśnie. Dobra, mamy to, co chcieliśmy. Nasi ziomkowie czekają, a tu jest zapis gry. Więc zanim sprawdzimy, co będzie dalej, zakończymy tutaj odcinek. Jeśli wam się podoba, zostawcie komentarz lub like w górę. Jeśli chcecie wiedzieć dalej, co będzie w moich przygodach w Dead Space, polajkujcie filmiki. Teraz zapiszmy. Elegancko. No i co? Będę się z wami żegnał. Mówiłem wam co, jeśli chcecie wiedzieć tego, jeśli chcecie więcej <laughs> moich filmików z Dead Space'a, wiecie, co macie robić. Na razie. Pa, pa!